Dobra wiadomość, błysnął tunel nadziei ze światełkiem w środku dla nas, przyszłych emerytów. W Anglii planuje się sprzedać stare więzienia, taki pomysł się tam narodził deweloperom, a za te pieniądze wybudować więzienia nowe, ładne i wygodne. No i niektórzy protestują, choćby nasi internauci w komentarzach pod tą wiadomością, że jak to? Przestępcom stwarzać luksusowe warunki odsiadki, a tyle emerytów bieduje. I tu mi się nasunął pomysł, jak poprawić los nas, przyszłych emerytów, o których nawet Tusk z kulawą nogą nie dba. Trzeba naciskać polskich polityków, żeby budowali fajne, przestronne więzienia. Po przejściu na emeryturę staramy się tam dostać na dożywocie. I tu jest najtrudniejszy moment, bo trzeba zabić. Niestety, trzeba popełnić morderstwo z premedytacją, a nawet dwoma premedytacjami. E, jakiś masowy mord i dać się złapać, a przed sądem w ogóle nie okazywać skruchy, wtedy dożywocie jest jak w banku. I to jest świetne wyjście dla przyszłych emerytów. Raj po prostu. Bo co jest w domach starców? Wystarczy poczytać brukowce, znęcają się nad staruszkami, nie dają jeść, a w więzieniu zbilansowana dieta, regularne godziny snu, starszych nie molestują, jako seryjny morderca emeryt cieszy się szacunkiem, siłka, telewizja, mnóstwo czasu na czytanie, rodzina i banki e, tyłka nie zawracają, nie obchodzą cię zakupy, pranie, możesz wyznawać dowolny kult religijny. No. I umierasz w spokoju, dobrze odżywiony, napakowany, czysty, wyluzowany, szczęśliwy. Śmierć w takich warunkach to właśnie ta jasna strona życia. Dlatego popierajmy nowoczesne więzienia i naciskajmy na ich budowę. No dobra, tak poważnie teraz. <clears throat> Coś jest nienormalnego, tak mi się wydaje, że takie myśli do głowy przychodzą. Albo ze mną jest coś nie w porządku, albo z systemem emerytalnym. Ja mam nadzieję, że ze mną.